Grupa Volkswagen sprzedaje markę Bugatti. Jej nabywcą będzie chorwacka firma Rimac Automobil, podał Car Magazine, powołując się na nieoficjalne informacje. Podał on, że kierownictwo Volkswagena zatwierdziło umowę sprzedaży już w zeszłym tygodniu, ale czeka ona jeszcze na potwierdzenie przed radą nadzorczą spółki. Dlaczego Volkswagen zdecydował się na sprzedaż Bugatti? Car Magazine twierdzi, że niemiecki gigant ma już dość topienia gotówki w hobbystycznych markach, takich jak Bugatti i Lamborghini. Za ich zakup odpowiada poprzedni szef koncernu Ferdinand Piech, który zmarł w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Z firmy odszedł cztery lata wcześniej. Teraz Volkswagen patrzy w przyszłość i zamierza skoncentrować się w inwestycjach w elektryfikację, cyfryzację i samochody autonomiczne. Mimo sprzedaży Niemcy mają mieć nadal znaczący wpływ na Bugatti. Obecne piętnaście i pół procent udziału w Rimacu ma Porsche należące do Volkswagena. Planowana umowa między Volkswagenem a Chorwatami ma zwiększyć udział w Porsche w Rimacu do czterdziestu dziewięciu i pół procent. Właśnie taki manewr przekonać miał rodzinę Piechów, która ma pakiet kontrolny Volkswagena do zgody na sprzedaży Bugatti, pisze Car Magazine. Rimac Automobil to firma produkująca luksusowe, małoseryjne samochody sportowe. W dwa tysiące trzynastym roku wypuściła na rynek pierwszy samochód Concept One. Był on wtedy najszybszym elektrycznym samochodem na świecie. pięćdziesiąt jeden procent akcji Rimaca należy do założyciela firmy Mate Rimaca, piętnaście i pół procent kontroluje Porsche, reszta jest w rękach firm z Chin. Czy to w ogóle coś zmieni? Poczekamy, zobaczymy. Bugatti i tak słynęło w głównej mierze z jednego modelu samochodu. Podzielcie się waszym zdaniem w komentarzach, co o tym sądzicie. A teraz koniecznie obejrzyjcie ten film. Do usłyszenia.